Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. Przechodzimy do kalendarza makro. Popatrzymy, co jest dzisiaj e, najważniejsze w tych danych. Mianowicie szukamy. Będziemy mieli z Wielkiej, Bry-, z Wielkiej Brytanii kwartalny <clears throat> raport na temat inflacji. Następnie z Wielkiej Brytanii o trzynastej decyzja w sprawie stóp procentowych. Tutaj dwie ważne rzeczy. <clears throat> Stopa procentowa i wartość <clears throat> programu Q E bez zmian. Takie są oczekiwania. Potem trzynasta trzydzieści wystąpienie publiczne szefa Banku Anglii. czternasta trzydzieści ze Stanów <clears throat> wnioski zasiłki dla bezrobotnych. szesnasta ze Stanów zamówienia na dobra trwałego użytku, bardzo ważne dane. I szesnasta ze Stanów raport I S M dla sektora usługowego. Przypominam, tutaj dwie trzecie P K B jest wytwarzane w tym sektorze. Bardzo istotne dane. I co jeszcze dalej? No już dalej nic. W takim razie możemy przejść do głównych instrumentów. Na kontraktach na S and P pięćset wciąż brakuje nam fali C, czyli zejścia w rejon tutaj tego dołka dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt siedem. Potem będzie można oczekiwać na kolejną falę wzrostową. Target dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dwa pięćset. Po przesileniu można spodziewać się większej przeceny co najmniej w rejon dwa tysiące czterysta. DAX. Tutaj na DAXie sytuację mamy taką, że w krótkiej perspektywie <clears throat> też jeszcze możemy mieć powrót na ostatni dołek, na ostatnie dołki dwanaście tysięcy osiemdziesiąt, dwanaście tysięcy dziewięćdziesiąt punktów i potem po obronie tych dołków moglibyśmy liczyć na powrót w okolice około dwanaście tysięcy trzysta, dwanaście tysięcy trzysta trzydzieści, dopiero potem przecena. Na polskim rynku próba przełamania tutaj tego oporu i tego oporu się nie udała, rynek się cofnął, więc najprawdopodobniej w tej najkrótszej perspektywie przejdziemy, teraz przejdźmy na świece dzienne. E, możemy wrócić na te dołki, to są poziomy gdzieś około dwa tysiące trzysta trzydzieści. Potem, gdy rynek amerykański będzie robić nowe szczyty, możemy na naszym rynku zaatakować tegoroczne maksimum. E, po nieudanej próbie trwałego przełamania tych oporów można oczekiwać na poważniejsze spadki. Teraz euro-dolar. Zrobił wczoraj nowy szczyt na poziomie aż <clears throat> jeden dziewiętnaście <clears throat> i kilka pipsów. Negatywna świeca. Potem widzimy spadki. No myślę, że z tego już <clears throat> strona popytowa się nie wywinie. Przełamanie wsparcia <clears throat> na jeden osiemnaście czterdzieści i oczywiście też tego dołka <clears throat> powinno skutkować spadkami. Tutaj mamy ważne wsparcia. <clears throat> Gdy one zostaną przebite, wtedy powinniśmy zobaczyć poważniejszą przecenę, ale korekcyjną, gdy w dłuższej perspektywie możliwy jeszcze nowy szczyt. I dopiero po tym nowym szczycie przesilenie. Żeby to wyjaśnić dokładniej, jeszcze przejdźmy na indeks dolara. Warto by śledzić. Na indeksie dolara weźmy sobie tutaj świecę, może nie tygodniowe, ale dzienne. Na dziennych świecach widzimy, że jesteśmy, no, zakończyliśmy falę siódmą. Powinniśmy teraz zrobić korektę w postaci fali ósmej. To nie może zakończyć trendu, jeszcze powinniśmy zobaczyć jeden dołek i dopiero wtedy czeka nas wielkie odreagowanie. Wracamy do sytuacji na tych głównych instrumentach. Teraz możemy obejrzeć sobie, co się dzieje na wykresie <clears throat> dolara do złotego. Tutaj powinniśmy zobaczyć odbicie w postaci fali czwartej, potem jeszcze <clears throat> nowy dołek w perspektywie kilku tygodni i dopiero potem duże odreagowanie. Złoto. Stronie popytowej nie udało się ponownie przebić tutaj tego oporu na poziomie tysiąc dwieście siedemdziesiąt. Mamy też tutaj jakąś konsolidację po wcześniejszych silnych, dosyć silnych wzrostach. <clears throat> Przekroczyliśmy za to ważne wsparcie na poziomie tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery. Jeśli nie jest to pułapka, to w dalszej perspektywie powinniśmy zobaczyć przecenę. Mielibyśmy tutaj duże A, potem duże B i potem, gdy dolar będzie robić nowe dołki, to tutaj byśmy zobaczyli duże C z poziomem około tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt siedem i dopiero potem przesilenie i poważniejszy ruch w dół. No i przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie cen ropy. Na ropie mieliśmy tutaj najpierw bardzo silny spadek, potem rozpoczęło się odbicie pod koniec sesji wtorkowej. Odbicie powinno być korekcyjne, to było, powinna być fala B. <clears throat> Przed nami jest jeszcze fala C. Sygnał do tej fali C pojawi się wtedy, kiedy przebijemy wsparcie na poziomie około czterdzieści dziewięć dwadzieścia. Potem <clears throat> powinniśmy przebijać tutaj te wsparcia, ale na krótko.
Kluczowe wsparcia są między czterdzieści siedem pięć a czterdzieści siedem siedemdziesiąt, to jest szczyt poprzedniego ruchu wzrostowego. <clears throat> Fala pierwsza. Więc jeśli mamy mieć jeszcze dalsze wzrosty, <clears throat> to spadki z tego szczytu, tutaj byśmy falę trzecią, w postaci fali czwartej nie powinny schodzić poniżej tych wsparć. <clears throat> Potem w dłuższej perspektywie czekają nas wzrosty, powrót na pięćdziesiąt przecinek pięć i wyżej bardzo silny opór pięćdziesiąt dwa, myślę, że nie do przebicia i potem większa, większa przecena. <clears throat> To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.